Temat miłości, niekoniecznie z happy endem, dominował w piosenkach z lat międzywojnia. Przed Państwem Marcin Olęcki w piosence, którą wykonywał Eugeniusz Bodo. Już taki jestem zimny drań. Po piosence piękne, choć ulotne wiersze o miłości. Pocałunki Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej wyrecytuje Maja Tyralik.
Posłuchajcie mej piosenki i o litość błagam was. Rzewne tony, rzewne dźwięki wzruszą marmur, beton, głaz. Czy do wyciągniętej ręki wpadnie grosz czy złotych 100? Mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, grunt by jakoś szło, już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem, zimny drań. Moja niania nad kołyską tak śpiewała mi co dzień, że zdobędę w życiu wszystko i odsunę wszystkich w cień. No i prawda była blisko, ale w tym jest właśnie sęk, że chodzę sobie, nic nie robię i w tym jest mój wdzięk, już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem, zimny drań. Kto mi z państwa tu zazdrości, mej rodzinki, wujków, cioć, powiem krótko i najprościej, gwiżdżę na nich do stukroć. Choć mnie brak ich uczuć złości, swoje zdanie o nich mam. I jeśli chcecie, to w komplecie wszystkich oddam wam. Już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem, zimny drań.
Maria Pawlikowska-Jasnorzewska, Pocałunki.
Wciąż rozmyślasz, uparcie i skrycie, patrzysz w okno i smutek masz wokół. Przecież mnie kochasz nad życie, sam mi mówiłeś przyszłego roku. Nie widziałam cię już od miesiąca i nic. Jestem może bledsza, trochę śpiąca, trochę bardziej milcząca, lecz widać, można żyć bez powietrza. Gdy się miało szczęście, które się nie trafia, czyjeś ciało i ziemię całą, a zostanie tylko, tylko fotografia. To jest bardzo mało. Powiedziałeś mi, kiedy do mnie piszesz, nie wystukuj wszystkiego na maszynie. Dopisz jedną linię własną ręką, kilka słów, doprawdy nic wielkiego. Tak, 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 tak. Wciąż się śmiejesz, lecz coś tkwi poza tym. Patrzysz w niebo na rzeźby obłoków. Przecież ja jestem i niebem, i światem. Sam mi mówiłeś przyszłego roku.